Cześć dziewczyny, witam Was dzisiaj w filmiku. Właśnie, nie wiem, czy będzie Wam się podobał taki filmik. Będzie to filmik z zakupami, jakie kupiłam sobie do swojego domku. Będą to rzeczy dekoracyjne, rzeczy do kuchni, więc zapraszam Was, jeżeli Was ciekawi, co sobie kupiłam. Może Wy sobie coś kupicie, bo będą to sklepy, właśnie w tym TK Maxx. Troszkę rzeczy kupiłam, a tam chyba ciężko będzie dostać te same rzeczy, bo tam albo są seryjne jakieś, albo takie, że wyjątkowo jeden egzemplarz i później się to nie powtarza. Ok, ale Wam pokażę rzeczy z Home and You, które na pewno będziecie mogły jeszcze dostać, jeżeli Wam się coś spodoba. Ok, zaczynam, więc pierw zacznę może od Home and You. Nie wiem, czy dobrze mówię, no ale mniejsza o to. Tam kupiłam sobie kilka rzeczy, pokażę Wam, a później przejdziemy do TK Maxx. Ok, więc w tym Home and You kupiłam sobie takie dwa kubeczki. Kosztowały one 25 zł. Bardzo, widzicie, co tu mam? Opowiem Wam, jak przejdę do TK Maxx, <laughs> co mi się stało. Więc wybaczcie za ten brzydki palec. I tak, takie dwa kubeczki po 25 zł. Srebrne, bo pasują mi bardzo. One mają takie kropeczki wypukłe, w środku są czarne. Super kubki, duże kubki na zimę, w sam raz na dużą herbatę, tylko chyba one są trochę ciężkie, wiecie? A jak jeszcze się naleje, to ręka mi się urwie, jak się naleje herbaty. No nic, zobaczymy, ale podobały mi się, więc je wzięłam. No po prostu cuda. Lubię takie błyszczące rzeczy. Nie wiem, wy lubicie błyszczące rzeczy. Większość ludzi to krytykuje, że ktoś, ale no się nakładał, ale się błyszczy, po co to świecące takie? Ja uwielbiam. Ja lubię takie świecące rzeczy. Ok. Następne rzeczy, jakie kupiłam w Home and You. O, widać ten napis, jak tak robię tu na tych tackach. Takie czarne, okrągłe tacki z takimi napisami. Kupiłam tych tacek 6. Tak, 6. Spodobały mi się, pasują mi do kuchni w tym kolorze. I za nie dałam 9,50 za te tacuszki. Tak, więc poczekajcie, będę sobie tak, gdzie to położę? O, będę sobie odkładała, żeby mi się nie myliło. Ok. W tym Home and You. Sorry, muszę potrzeszczeć, ale jeszcze jest w papierze to wszystko. W tym Home and You kupiłam takie talerze kwadratowe. One są takie szaro-czarne, przezroczyste, ale nie widać tutaj, one jakby miały brokat w sobie. Bardzo fajne. Wzięłam tych talerzy dwie sztuki, bo pomyślałam, że no właśnie, one były, słuchajcie, na przecenie, czekajcie, na tym nie ma ceny. Ale na tym pewnie będzie. Zaraz je potłukę.
19 zł za takie talerze i żałuję, że nie wzięłam chociaż ze 4, bo fajnie nawet dla gości dać, jak przyjdą coś na nich takie duże. No ale nic, wzięłam dwa, będę je stawiała najwyżej na środku stołu. Mówiłam, że zbiję zaraz coś. Więc tak, za takie talerze dwa, po jednym po 19 zł. Okej. Co w tym Home and You? Już nic. Nie, tak, w Home and You oczywiście jeszcze dokupiłam sobie poduszkę następną. Mam koc z tego, mam już dwie poduszki. Kupiłam jeszcze jedną, uwielbiam te poduszki. I w sypialni je mam. I w salonie je kładę czasem, one są takie milusie. Na zimę to po prostu rewelacja. Się przytulać w ogóle na zimę. Ogólnie uwielbiam się przytulać do takich pluszowatych poduszeczek. Te bąble mi się podobają w nich. Mam szarą, beżowe też mam, ale teraz kupiłam szarą i ta poduszka kosztuje 39 zł. Ale wiecie co? Ja za nią, za poszewkę zapłaciłam 39, ten wkład jeszcze musiałam dokupić. Nie wiem, ile ten wkład kosztował. No ale jakieś grosze, on chyba 10 zł kosztuje ten wkład do tej poduszki. Więc tak, ta podusia. I to by były te wszystkie rzeczy z Home and You, niedużo. Teraz przejdźmy do TK Maxxu, do którego jak wchodzę, to dostaję jakiegoś szału, ładnie mówiąc. Ja nie umiem stamtąd wyjść z pustymi rękami, jak nie nakupię sobie jakichś butów, bo ubrań raczej rzadko tam kupuję ubrania. Ale do domu to po prostu jakiegoś mam świra. Ja wejdę i nabiorę do tego koszyka pełno rzeczy i po prostu... A propos właśnie butów i tego palca, to słuchajcie, tak sobie zdarłam <laughs> skórę z tego palca, przymierzając buty. Bo mierzyłam buty i tak. 37 niby było dobre, ale mnie cisnęły trochę, więc było 38 z Adidasów. No i one były takie srebrne, no ale te 38 było za duże i ja tak nie mogłam się zdecydować, może wziąć te większe, czy może wziąć te 37. I tak zmieniałam jedne, drugie, jedne, drugie, jedne, drugie i zdarłam sobie skórę po prostu i tak mi się to cały czas jak zginałam palec, to mi się to rozwalało, musiałam to zagencjanować i teraz to tak wygląda. Widzicie, jaka jestem łapczywa na buty? Wariatka. Okej, ale przechodzimy do tych rzeczy takich domowych, które kupiłam sobie, więc w TK Maxx kupiłam taką misę prostokątną za 39 zł. Jeszcze nie wiem na co, może na sałatkę, ona jest taka głębsza. Spodobała mi się i sobie wzięłam. Coś będziemy w niej robili. Tak, myślę, że fajnie tutaj tak położyć sałatkę jakąś taką ładną. Nie? Bo chyba na sałatkę, bo na nic więcej to nie wiem. Nie mam na razie jakoś pomysłu, ale spodobało mi się, że jest taka duża i w ogóle do kuchni fajna. Ja mam dużo białych rzeczy do zastawy stołowej, białych i czarnych.
W ogóle ja mam wszystkie chyba kolory, tak myśląc, ale przeważa biały, czarny i... No, biały i czarny, i zielony. I mam takie talerze, więc to mi będzie fajnie pasowało do tego zestawu. Taka duża misa. Ok. Następne to kubeczki kupiłam też dwa. I one były po 18 zł również w TK Maxx. Patrzcie, one tak fajnie wyglądają, jakby się podpierały na tym uchu tutaj. W ogóle są wygodne do trzymania. Także tak, takie dwa kubeczki. W sumie mogłam ich wziąć więcej. No ale wzięłam dwa. Zresztą tam były chyba tylko jeszcze dwa. Okej, kubek. Taki talerz kosztował 39 zł. Jest taki miętowo-niebiesko-turkusowo-biały. Bardzo mi się spodobał. Chyba nie będzie na jedzenie. Myślałam, czy nim nie poustawiać świeczek w salonie, bo tam mi będzie to pasowało. I taki talerzyk. I on jest z tego. On nie jest szklany, ale po prostu wygląda. Ja go tak wzięłam pierw z półki. Myślałam, że on jest szklany, a za chwilę patrzę. Nie, on jest z tego... Boże, melaminy? Z melaminy chyba, no z tego plastiku takiego twardego, wiecie. Tak, więc taki talerzyk. Na świeczki, ale no nie wiem jeszcze na co, ale chyba na świeczki, tak mi się wydaje, że szare sobie poustawiam i miętowe na nim te świece. W TK Maxx kupiłam sobie jeszcze <clears throat> dwa świeczniki srebrno-białe, takie wysokie. Mam już w domu, znaczy mam w domu, mam świece takie okrągłe, białe z brokatem srebrnym, więc myślę, że fajnie będzie to wyglądało, czy na stole, czy właśnie postawić sobie na stole w kuchni, czy w salonie. I one kosztowały mnie 50 zł, jeden 50 i drugi 50. Także tak. One są w ogóle na tą świeczkę taką, wiecie, wtykaną długą, ale ja nie wiem, chyba postawię sobie albo takie wąskie, albo okrągłe kule. Te, o których mówiłam, w TK Maxx kupiłam jeszcze taką podkładkę. Ona jest, wiecie, do noszenia herbaty czy jakiś tam pierdółek, ale chyba ja nie będę tego używała do noszenia herbaty ani jakichś talerzy, tylko to postawię sobie tak ozdobnie gdzieś właśnie w którymś z pokoi. Ona się tak błyszczy. Nie ma słońca teraz, więc nie widać chyba, ale jest super. I zapłaciłam za nią, trochę szkoda mi było na to, no ale była jedna. Tak mi się podobała, zapłaciłam za nią 69 zł. Nie wiem, czy to dobrze, ale piękna jest. Lubię błyszczące. Lubię błyskotki. Chyba każda dziewczyna lubi błyskotki. Okej. Tu w TK Maxie jeszcze kupiłam koc. Zaraz znajdziemy metkę. O ile... A, on nie miał metki.
Ten koc nie miał metki i oczywiście nie mogłam się do nikogo o cenę po prostu dopytać. Nikt nie wiedział, ile kosztuje. O, koc ma takie frędzelki. Jest miętowo-szaro-biały. Tu ma takie bąbelki jakby. Bardzo fajny, bardzo gruby, bardzo mięsisty, bardzo ciepły. I ja w końcu za ten koc chyba dałam 90 zł. Albo mniej. Bo pierw mi pan powiedział, że on kosztuje 90. Potem przy kasie okazało się, że on kosztuje 60. Nie wiem, ale było ich dużo, więc u mnie w TK Maxie można takie dostać. Bardzo fajny, bardzo gruby i ekstra będzie, o. Ne, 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 ne. Widzicie, same takie kolory. Okej, także fajny koc. Nie powiem wam ceny dokładnej, bo nie wiem, ile kosztował. Ciekawe, czy się nie będą plątać te frędzelki. No może nie. Ale jest piękny, jest taki gruby. Widać, że jest porządny w ogóle. I w TK Maxx kupiłam jeszcze na koce do salonu, bo chciałam sobie postawić przy kanapie taki, Boże, bo niech to będzie koc. On ma takie uszy, o, on ma takie uszy ze sznurka. Ma taki wzór, który mi się bardzo, bardzo spodobał. Jest miętowo-biały, także ten koc będzie fajnie w nim w środku siedział. Może te poduchy powkładam. Zobaczę, w ogóle jakieś koce do niego powkładam, postawię w salonie przy kanapie. No i jak ktoś przyjdzie, komu będzie zimno, może się przykryć. <laughs> Nie, myślę, że fajnie będzie to wyglądało z kocami w środku. Co myślicie? To jest dosyć duże. I ja za to zapłaciłam, Boże, 69 zł. Tam chyba wszystko kosztuje 69 zł. <laughs> Okej, także tak. Te wszystkie rzeczy ostatnio z TK Maxx. Bardzo lubię ten sklep, uwielbiam go, uwielbiam tam robić zakupy. Skończyła mi się pamięć w telefonie i mam już mało, więc kochane, to były zakupy z TK Maxx.
Tam są takie czasem nietypowe.
Ja w tym sklepie mogłam kupić wszystko, bardzo mi się podobają rzeczy z niego. I tak, kochane, do zobaczenia. Buziaki wielkie, papa i miłego dnia czy wieczoru.